Misie koala prowadzą bardzo monotonny tryb życia. Poświęcają jedną godzinę w ciągu doby na jedzenie, a pozostałą część dnia przesypiają. Koala w ogóle nie piją wody. Potrzebną wilgoć pobierają z eukaliptusa, który z kolei jest ich jedynym źródłem pożywienia. Ćpun jest bardzo podobny do misia koala. Jego życie składa się również z dwóch elementów. A. Zdobyć towar. B. Skonsumować towar. Narkoman może się obejść bez jedzenia i picia przez długi czas. Lecz głód narkotyku jest dla niego priorytetem, a jego zaspokojenie sprawą nadrzędną. Początkowo na ćpanie nie wydawałem wiele kasy. Dawki, od których zaczynałem, były niewielkie, a co za tym idzie, niedrogie. Lecz apetyt rośnie w miarę jedzenia. Z biegiem czasu dawki, od których zaczynałem, przestały być wystarczające. Ilość, po której jeszcze kilka miesięcy temu miałem niezłego kopa, dziś nie robiła na mnie większego wrażenia. Tak więc zwiększałem dawki dwu-, trzykrotnie, a tym samym potrzebowałem 2-3 razy więcej kasy. Na początku uciułanie kilku złotych nie sprawiało mi większych trudności, lecz z czasem musiałem się nieźle nakombinować, żeby zarobić na towar. Matka, znajomi, nieznajomi z biegiem czasu domyślili się, na co mi wiecznie brakuje tej złotówki czy dwójki i przestali mnie sponsorować. Kij im w oko, myślałem, sam dam sobie radę. Zacząłem sprzedawać fanty. Wszystko, co miało jakąkolwiek wartość i dało się szybko spieniężyć. Sprzedawałem kasety z muzyką, gitary, wzmacniacze, sprzęt grający i to wszystko za pół darmo. Mi to było obojętne, bo i tak już dawno przestałem interesować się muzyką. A moi kumple? Cieszyli się, otrzymując sprzęt po śmiesznie niskiej cenie.
Każdy odpowiada za siebie samego i ma prawo wyboru. Ingerowanie w cudze życie w celu narzucenia własnej woli świadczy o dyskryminacji i braku tolerancji. Przestępstwo ma miejsce wtedy, gdy jedna ze stron wyrządza krzywdę drugiej. Skoro narkoman jest przestępcą, to kim jest osoba pokrzywdzona? On sam? Jeśli osoba pokrzywdzona nie wnosi skargi, oznacza to, że nie było przestępstwa, prawda? Każdy ma prawo do życia, lecz sposób, w jaki je przeżyje i zakończy, mieszają się inni ludzie. Dlaczego? A gdyby tak dać ludziom wolną rękę, pozwolić im decydować o własnym losie, bez oceniania, ograniczania i ingerowania w ich prywatne życie, póki oczywiście nie szkodzą innym. Jak by wyglądał wówczas świat? Narkomani, dilerzy, producenci przestaliby być przestępcami, a staliby się zwykłymi obywatelami. Młode narkomanki, prostytutki w ciąży szprycowałyby się bezceremonialnie na ulicach. Eutanazje, samobójstwa z czasem stałyby się normą i nikt by nie ratował takich ludzi, bo by nie mógł.
Zbyszek, Zbyszek, kolega z wojska. Zbyszek, Zbyszek, postać radosna. Zbyszek, Zbyszek, kolega z wojska, Zbyszek, skoczył z wieżowca.
Jeszcze 15 lat temu komórki były rzadkością. Mogli sobie na nie pozwolić tylko najbogatsi. A dzisiaj? Kto dziś może się obejść bez SMS-ów, darmowych minut w sieci? Dawniej ćpanie dotyczyło głównie ludzi znajdujących się w tak zwanej grupie ryzyka. Byli to zazwyczaj pochodzący z patologicznych rodzin przestępcy, członkowie grup hipisowskich, punkowych, ludzie posiadający małą odporność psychiczną, skłonni do depresji, którą leczyli właśnie dragami. Młodzi buntownicy, którzy chcieli zamanifestować swoją tożsamość rodzicom, kolegom itd. Dziś jednak pojęcie grupy ryzyka straciło znaczenie, ponieważ dziś ćpają wszyscy. Młodzi, starzy, dziewczyny, chłopaki, wykształceni, nieuki, biali, czarni, czerwoni, zieloni, wszyscy. Dziś ćpun to nie tylko dreszcz żebrzący na działkę na peronie PKP, ale również koleś, który leczy ci zęby, broni cię w sądzie, uczy w szkole, uśmiecha się beztrosko z ekranu telewizora.